Ale to taką siłą, jakby mi ktoś samochód położył na plecach. Śpimy z Marzeną i godzina, budzę się i jest tak pieruńsko zimno w domu, gdzie kaloryfery grzały, bo małe dzieci. Tak było zimno, że aż para mi leciała z ust.
Cześć, nazywam się Adriana Rustgi, mieszkam pod Nowym Jorkiem, pracuję online. Na co dzień zajmuję się relacjami mama-córka nastolatka. Pracuję metodą Silent Counseling, a wraz z szamanką Agatą prowadzę program pod tytułem Po drugiej stronie lustra. Serdecznie Was zapraszam.
Cześć, Agata Szamanka. Od ponad dwudziestu lat stawiam karty, jestem hipnoterapeutką i autorką pięciu książek na temat pracy z energią żywiołów. Razem z Adrianą Rustgi prowadzę kanał Po drugiej stronie lustra. Serdecznie zapraszam. Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Po drugiej stronie lustra. Agata, Adriana i nasz dzisiejszy gość Paweł.
Cześć.
Cześć, witam.
Cześć, cześć.
Dobrze, Paweł, to może najpierw przedstaw się trochę widzom.
Mam na imię Paweł, jestem ojcem dwójki dorosłych dzieci. Jestem sam obecnie, bez żadnego związku. Trochę taki moment życiowy jest teraz przełomowy dla mnie. Tak jakbym zaczynał, zaczynał wszystko od nowa, tak mogę powiedzieć.
Dobrze.
Tyle.
No i teraz chciałabym, żebyśmy przeszli do takiej właśnie niewytłumaczalnej, jakiejś niesamowitej historii z twojego życia i chciałabym, żebyś zaczął od tej sytuacji z dzieciństwa.
<laughs> A więc ja ogólnie zawsze byłem wrażliwym dzieckiem i bardzo, że tak powiem, wszystkim się przejmowałem wokół. I kiedyś w dzieciństwie, w latach siedemdziesiątych był w telewizji był taki film Wakacje z duchami. To był taki dla dzieci, dla młodzieży film, który opowiadał o, o, o księżniczce, o duchu księżniczki Brunhildy i tam y, chłopcy tam po prostu badali ten zamek i był tam jeszcze taki w piwnicy taki y, książę, sama zbroja chodziła i taki łańcuch ze sobą ciągnął. No i ja ten, mimo tego, że ten film był puszczany tak gdzieś normalnie po południu, ja sobie leżałem na dywanie w ten sposób, oglądałem sobie go. No i to doprowadzało do takiego stanu, że ja po prostu <laughs> przez całe dzieciństwo stał, spałem przy zapalonym świetle. Zawsze się bałem ciemności. I jeszcze ten film spotęgował to wszystko we mnie. No więc po prostu jak ktoś mi zgasił w nocy światło, to ja się od razu budziłem i po prostu miałem takie, no spałem cały pod kołdrą, lęki, no, lęki miałem.
W międzyczasie moja mama, jak już dorosły, trochę byłem starszy, miałem około tam siedem osiem lat, moja mama, że tak powiem, oprócz tego, że wiadomo, miałem wynosić śmieci, no to jeszcze chodziłem wieszać pranie do piwnicy. Mama mnie wysyłała tam. Ja tego bardzo nie lubiłem, bo jak wchodziłem do tej piwnicy, to po pierwsze wyłącznik światła był trzy metry od wejścia, gdzie ja musiałem przejść te trzy metry w ciemności. Zanim włączyłem to światło, jak nikt nie ukradł żarówki, to, to jak było światło, to było super. Jak nie było światła, to ja po prostu stałem w miejscu jak wryty, zamrożony i nie mogłem się ruszyć. Jak wchodziłem do tej, do tej suszarni i załóżmy miałem pranie do powieszenia, a było pranie do zdjęcia, to jak wszedłem między te linki, co wisiały wyżej nad moją głową i te prześcieradła, ubrania, wszystko wisiało. I tak pamiętam, jak sobie tam stawałem nieraz, bo musiałem, coś mnie pchało do tego, żeby nasłuchiwać, co się dzieje. No i sam sobie robiłem <laughs> takie coś, że po prostu słuchałem. Nagle patrz, za kilka razy się zdarzyło, że mi te prześcieradła zaczęły tak fajnie po prawej stronie zawsze to było falować. Myślałem, że to wiatr, ale, ale po prostu no nie był to żaden wiatr. Jestem więcej jak pewny. Jak wychodziłem oczywiście z suszarni, no to światło jak się nie paliło na korytarzu w piwnicy, a to było gdzieś piętnaście metrów do przejścia, no to biegłem. Jak biegłem, to czułem zawsze oddech na, na plecach. Nie wiem, czy to był wytwór mojej wyobraźni, czy to były lęki, czy to była prawdziwa historia, ale zawsze coś czułem, jakąś negatywną, negatywną obecność i coś dziwnego w tej, w tej piwnicy.
A ty masz w ogóle jakąś wiedzę na temat historii tego budynku? Czy tam coś?
Tam były na działkach wybudowane, ale czy, czy coś tam było, to nie jestem w stanie powiedzieć. Mi się wydaje, że ja przyciągam takie sytuacje po prostu, no bo to druga sytuacja, która była z tą, ja to nazywam złamara, czy nie wiem jak to nazwać.
Mhm.
Wynająłem sobie mieszkanie, to był rok dwa tysiące dziewiąty, wynająłem mieszkanie, bo rozstałem się z partnerką, na takim ładnym apartamentowym osiedlu na Warszawie, na Powstańców Śląskich, to osiedle Shiraz, tak się nazywa. I te, z tego co wiem, te budynki zostały postawione na dawnych takich stawach, które są osuszone. Taki bagienny teren. No, tam mieszkania, bo budynki ogólnie osadzały się w tym gruncie, miałem pęknięcia na ścianach ogromne, co tam tak wyglądało. Mieszkałem centralnie na parterze. Że przez balkon wychodziłem na, na, no tak, na, powiesz, na ogródek taki. No.
I sytuacja była tego typu, że dwa razy miałem tak, że raz, pierwszy raz to było jak spałem, spałem w nocy w sypialni, obudziłem się w nocy i leżałem na plecach, pamiętam jak dzisiaj, obudziłem się w nocy i byłem świadomy, ale i nieświadomy, bo nie wiedziałem, co to jest. Było, była taka sytuacja, że czułem, nie mogłem ruszyć ręką, nogą i poczułem nagle jakby z dwie tony na mnie usiadły na klatkę piersiową. I to było tak przerażające, miałem dreszcz, przeszedł mi cały, byłem, po prostu spociłem się natychmiast i czułem, jak to cały czas mnie naciska i coś chce ode mnie. Ja oczy wybałuszyłem, nie mogłem nic powiedzieć. Nic, patrzyłem na siebie, nic nie widziałem, ale tą obecność czułem strasznie. I zacząłem błagać, żeby mnie puściło. Chciałem krzyczeć, ale żadnego dźwięku nie mogłem z siebie wydobyć. Po prostu otwierałem usta i żadnego dźwięku, nic. Po jakimś, nie wiem ile to trwało czasu, ale nie, nie trwało to bardzo krótko, może z dwie minuty, to coś mnie puściło. Ja byłem najbardziej zdziwiony tym, że ja nie pamiętam, czy ja mogłem złapać oddechu, oddech, a to trwało długo i ja nie oddychałem. Ale, ale to coś na mnie się działo i ja żyłem cały czas. No nie straciłem przytomności ani nic. No to z dwie, trzy minuty bez oddechu to nie jest takie hop siup.
Mhm.
Druga sytuacja była taka, za jakiś, nie wiem, to było z tydzień, dwa, ja pracowałem, pracowałem przy automatach hazardowych, pracowałem często w nocy i wróciłem, wróciłem do domu, to położyłem się spać przed telewizorem, położyłem się na narożniku w salonie, nie? I nie wiem, to była godzina dwunasta w dzień bodajże. Patrzę, otwieram oczy, ja leżę na brzuchu, ręce mam rozłożone tak jak w krzyżu, jak krzyż i czuję, że znowu na mnie siedzi. Łzy mi zaczęły lecieć z oczu, po prostu byłem przerażony. Nie mogłem nic zrobić, próbowałem nogą ruszyć, ręką, nic. Znowu oddechu nie mogłem złapać i czuję, że to na mnie siedzi, ale to taką siłą, jakby mi ktoś samochód położył na plecach. I ja mówię, zacząłem w myślach, proszę cię, puść mnie, nie? Nie, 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 nie chciało, w ogóle to siedziało na mnie tak, jakby mnie chciało zabić. Czułem taką, to, i ten, i było zimno, taka negatywna obecność, masakra. No też ze mnie zeszło, no, puściło mnie, no, się wyprowadziłem stamtąd szybko. Bałem się tam już mieszkać, powiem szczerze, i, i mój pies jak tam ze mną mieszkał, cały czas był niespokojny, szczekał, patrzył się w okno albo na ścianę szczekał. Pęknięcie na ścianie przechodziło w takim tempie, na przykład, że no, bo te budynki się osuwały. No. Tam się dowiedziałem, że tam Niemcy wymordowali sporo osób w czasie okupacji na, na tych miejscach, że tam potopieni ludzie byli.
Takie, tak, taka była historia.
No ja chciałam właśnie też powiedzieć odnośnie tego duszenia, bo to zawsze się kojarzy negatywnie, no raczej słusznie, ale ja miałam taką sytuację właśnie z takim duszeniem, która akurat nie jest negatywna. Mianowicie wiele lat temu mój były mąż, jeszcze wtedy mąż, handlował rybkami, no i mieliśmy przejściowo takie akwarium, nie wiem, tysiąc pięćset litrów, cały salon po prostu tym akwarium zawalony. I w tym akwarium było setki rybek. I spaliśmy. Ja się obudziłam właśnie koło piątej trzydzieści rano, dlatego że śnił mi się sen, w którym jakieś trzy osoby mnie dusiły. Te osoby nie miały twarzy, to jest taki opływowy kształt, ale były ubrane w takie stroje jakby trochę jak detektyw Columbo, takie czasy. I no rzeczywiście ja nie mogłam oddychać. Próbowałam tam w tym śnie różne rzeczy zrobić. Oczywiście też jakby znanymi technikami żadna nie podziałała. No i w końcu mnie to obudziło. I obudziło mnie pierwsze co, po prostu, żeby wziąć ten oddech, bo to masz takie uczucie po tym długim czasie nieoddychania, to znasz.
No, to wiem.
I yy, zamiast się odwrócić właśnie, to jest takie naturalne, w stronę tego jeszcze wtedy mojego męża, to się odwróciłam w stronę tego akwarium. Co do tej pory nie potrafię tego zrozumieć, dlaczego to zrobiłam, bo to no pierwsze co robisz, to ty weź, co mi się śniło, prawda? A tu nie.
No, no.
I ja się odwróciłam i okazało się, że te ryby już tam prawie po prostu padły, ponieważ y, zepsuło się urządzenie, które daje im tam tlen. No więc ja go wtedy obudziłam, mieliśmy drugie urządzenie, więc zamontował to drugie urządzenie. No i z tych setek rybek po prostu y, tak naprawdę nie przeżyły tego cztery takie malutkie. No natomiast ta cała reszta uratowana. Natomiast gdyby mnie ten sen nie obudził, gdyby one w jakiś sposób tą jaźnią się, wiesz, nie...
No tak.
Ale najlepsze jest to, że mnie to tak zaciekawiło, bo jakaś taka wspólna jaźń, mnie to w ogóle zawsze fascynowało, jak te ryby, one są jak jeden organizm, nie? I to jest y, setki ryb, a no coś takiego, tylko to jeszcze było przed awatarem.
Jak w awatarze.
<laughs> I y, one tak płyną, no to, to jest po prostu, no to jest niewiarygodne, no tak jak nie trzeba mieć akwarium, można sobie zobaczyć tam na, na jakimś tam Discovery Channel, że one po prostu no płyną idealnie, synchronicznie, nie? Y, I tak jak to by była jedna jaźń. I później jak już y, wszystko tam, prawda, im działało, one poodżywały i tak dalej, to, y, to ja stałam przy tym akwarium i próbowałam nawiązać ten kontakt, nie? I w ogóle czułam taki totalny, że one w ogóle kompletnie, ale to totalnie w ogóle nie są zainteresowane, no to, taki długo tam, tam za trzy godziny takich medytacji, wiesz, przy tym, przy tym akwarium, że po prostu no połączył się jakoś tak, w ogóle te ryby były agresywne, one były to takie księżniczki z, nie wiem, chyba z Burungi, nie chcę źle powiedzieć, w każdym razie To były ryby takie zabójcy, maksymalnie agresywne i po prostu ich jakby stosunek też, jak można powiedzieć, tak jak czujesz, nie od kota, czy od psa, czy, to, czy jest ta intencja dobra, czy niekoniecznie, to tutaj no czuć było, że w ogóle kompletnie nie, ale jakby w tej swojej intencji, w tej swojej sprawie, no tutaj zadziałały mega skutecznie.
No, bardzo ciekawa historia.
Przypomniałem sobie.
Bardzo.
No tak.
To przypomniałem sobie tę sytuację. No wypiera, wypieram to, no bo to chodzi o mojego ojca. Mój tata, to był dwutysięczny rok, ja byłem, pracowałem wtedy jako, jako dyrektor w firmie ubezpieczeniowej, byłem pod Warszawą w Jachlance na takim seminarium, była godzina dziewiąta rano, no i zadzwoniła do mnie siostra, że, mój, że coś z tatą się dzieje, że dzwoni, ale nic nie mówi, harcze i w ogóle. No i zadzwoniłem do ojca i tata odebrał, no i takie było, a nie mogę nic powiedzieć, duszę się, nie? No i co, pogotowie wezwaliśmy, ja od razu wsiadłem w samochód, pojechałem do Warszawy. Mój tata został zabrany do szpitala, zator płucny miał. No i przeleżał cały dzień w szpitalu. Poszedłem do niego o godzinie gdzieś dwudziestej drugiej, jeszcze zobaczyć, co u niego. Wszedłem na tą salę, on leżał nieprzytomny już pod takimi strzykawkami wielkimi, chcieli mu to przepłukać. No ale złapałem go za rękę, spojrzałem mu w oczy, on tego oczy miał takie przeszklone i ja już czułem, że, że to jest koniec, nie? No bardzo przykra sytuacja. Wróciłem do domu. Mieszka-, byłem wtedy jeszcze, z, mieszkałem z żoną i moją żoną i z, i z dziećmi nad Dolinką w Warszawie. No i usiadłem, popłakałem się, wypiłem jak nigdy, ja nie, nigdy nie piłem wódki, to ja wypiłem wtedy po prostu, nie wiem, ćwiartkę wódki na tym fotelu i położyłem się koło godziny pierwszej spać. I słuchajcie, co było. Śpimy z Marzeną i godzina, budzę się i jest tak pieruńsko zimno w domu, gdzie kaloryfery grzały, bo małe dzieci. Tak było zimno, że aż para mi leciała z ust. Normalnie leciała mi para z ust. Marzena też. I ja wstałem i mówię, o co tu chodzi? Patrzę, jest godzina trzecia chyba dziesięć, czy tam piętnaście. I normalnie wszędzie, tylko że w naszym pokoju, a do dzieci zaglądałem, było tam ciepło. I w przedpokoju było strasznie zimno. Mówię, co to się dzieje? I za paręnaście minut telefon. Odbieram stacjonarny. Odbieram, dzień dobry, statystyka, statystyka szpitala Wolskiego na Kasprzaka. No ja od razu zapytałem, o której. No ja wiedziałem, że ojciec umarł. Trzecia zero siedem.
Teraz już wiem, co było, bo potem jeszcze mi powiedziała to taka, jeszcze Agaty nie znałem, to powiedziała mi to takiej pani, która mi kiedyś pierwszy raz wróżyła, że ojciec przyszedł do mnie, przyszedł się pożegnać i przyszedł i, i no, czułem jego obecność, czułem, że wiedziałem, no wiedziałem, że on umarł. No, pierwszy raz też widziałem, że przyszedł duch, zrobiło się strasznie zimno, ale to tak potwornie zimno było w tym domu.
Mhm.
Jak para mi leciała z ust, no, moja żona to potwierdzi, bo ona też to pamięta. No było to niesamowite przeżycie. I to <laughs> chyba najważniejsze moje przeżycie paranormalne w życiu, a ja powiedziałem to na końcu. A, ale ja to, ale ja to wypieram, bo, bo po prostu potem mówiła, że mój tata przychodzi, że, że w mieszkaniu naszym na Woli, tam gdzie tata mieszkał z mamą, to że, że powiedziała taka pani, bo przychodziła, powiedziała, że tata jest tam, gdzie licznik elektryczny, że tam, ja się z tego śmiałem, ale coś w tym było.
Ale to dobrze, zbudowałeś napięcie.
No. Tata był elektrykiem. Nie, powiem szczerze, że jest historia niesamowita. Ja do tej pory to pamiętam i, i no, tak jakoś mnie zaćmiło, że zapomniałem na chwilę, ale jest to, to było przeżycie niesamowite.
Dobrze, Paweł. Teraz zmieniając temat, bo to jest też program o wartościach. Jaka jest dla ciebie najważniejsza wartość w życiu?
Miłość, miłość, no, druga osoba bliska, no i dzieci moje kochane, przede wszystkim właściwie to dzieci. Nie? Jestem maniakiem własnych dzieci i, i to są dla mnie najważniejsze wartości.
A czym dla ciebie jest miłość? Jak ty postrzegasz miłość? Co to dla ciebie znaczy?
To znaczy, że jestem w stanie zrobić wiele i praktycznie wszystko dla osoby, którą kocham. I to tak jest, ze mną tak jest. No. Ja po prostu zawsze w każdym związku starałem się no, dawać z siebie wszystko, no, ale, no, ale też mam swoje wady i przez te moje wady te związki się rozpadały, prawda? Ale dla mnie miłość jest bardzo ważna. Zresztą ogólnie uważam, że bez miłości nie byłoby tego świata. Dla mnie w ogóle, ja żyję, ja, ja żyję dzięki ludziom wokół mnie.
A,
Teraz mam słaby okres, bo, bo jestem dość samotny i mało tych ludzi wokół mnie jest. Oczywiście Agata jest ze mną, jak zwykle, od tylu lat jak się znamy, <laughs> ale, ale po prostu cały czas czuję to, że ludzie są potrzebni, trzeba ich kochać.
jasne. A ile y, dajesz miłości sobie samemu?
Właśnie o to chodzi, że siebie to za mało kocham i do, do mnie to dociera. Ostatnio robię sobie taki przegląd cały swojego życia i zaczynam sobie wypominać jakieś sprawy, które zrobiłem źle. Zresztą karmę za to płacę i, i wiem, że to jest, że karma mnie dopadła, ale za mało się kocham. Za, kiedyś bardziej się kochałem i byłem bardziej pewny siebie i już dużo lepiej szło w życiu. Jednak trzeba się kochać. Człowiek sam dla siebie jest najważniejszy. No bez tego, bez tego nie ma jakiegoś takiego pójścia do przodu w życiu. No.
Ładnie. Jasne. A czy masz jakiś autorytet?
No. <laughs> To jest, mam. Dla mnie autorytetem nie jest jedna osoba, tylko są to wiele osób jest takich, którzy, które po prostu są, że tak powiem, nie tyle prawe, co uczciwe wobec samej siebie, samych siebie. A taką osobą, która jest, która według mnie jeszcze żyje, ale jest mało znana przez niektórych ludzi, jest mistrz Saint-Germain. Jest to postać, że tak powiem, no przez jednych wyśmiewana. Ja wiem, że, to, że on istniał, bo istniał, bo naprawdę żył kilkaset lat. Jest, ja się do niego modlę, ja go proszę o wsparcie, ja go proszę o pomoc. Przez, przez, przez jam jest i jest to dla mnie bardzo istotne i on tyle razy w życiu mi pomógł, że tyle razy mnie poprowadził, że naprawdę Agata jest świadkiem, byłem w różnych ciężkich momentach, co zresztą mi przepowiedziałaś, co ja nie wierzyłem, bo byłem pewny, że pójdę do więzienia za jakiś tam czyn, a ty powiedziałaś, że nie ma opcji, że będziesz, będziesz wolny i będzie wszystko dobrze. Ja w to nie wierzyłem i, i modliłem się do, do Boga i do mistrza Saint-Germain i, i wszystko poszło tak jak, tak jak ty powiedziałaś. No.
Tak jak sobie wymodliłeś.
No tak, no. A ty mi to wszystko przepowiedziałaś.
Ładnie. <laughs> Tak, ale jak, jakby, bo ja, ja akurat nie, jakby nie, nie, jakbyś mógł przybliżyć naszym widzom, e, słuchaczom, e, kto to jest i jak, jak ty tak jakby się modlisz do niego. W jaki sposób ci pomógł.
Saint-Germain to był, to był alchemik, postać bardzo znana, człowiek, który był na dworach różnych możnowładców Europy, doradzał królom, księ, księ, księżętom, księżnym, królowym. Jeździł po całej Europie. Pojawiał się w wielu miejscach bardzo odległych, nagle, gdzie w tamtych czasach nie było możliwości prze, przejechania, przebycia. Jest odnotowany w setkach kronik i różnych rzeczach. Był bardzo bogatym, obnoszącym się brylantami, których nikt nie wiedział, skąd on je bierze, że tak powiem, no, świetnie wykształcony i bardzo do, wszyscy się go radzili. No, miał też swoich wrogów oczywiście. Jego najważ- najciekawszą sprawą to było to, że jak umarł, to po dwóch tygodniach odkopali jego trumnę i już go tam nie znaleźli. Potem był widziany po siedemdziesięciu latach, gdzie już powinien mieć sto kilkadziesiąt. Ostatni raz był widziany, widziany był na początku dwudziestego wieku, z tego co ja przeczytałem, bo ja się tym interesuję. Można to przeczytać w internecie wszystko.
No i on jest. No. Jego afirmacje, jam jest, są wspaniałe, one mi bardzo pomogły. Napisał świetną książkę Złota Księga, która jest bardzo trudna i ciężko się ją czyta, ale, ale daje bardzo dużo. Zresztą Agata mi tą książkę poleciła. To w ogóle to jam jest, no to, to dzięki niej, no wszystko. Ja też tego nie byłem świadomy. Dzięki tobie, Agata, przepraszam. W każdym razie, w każdym razie to jest coś, co, mnie, co mi w ciężkich momentach bardzo pomagało. Jam jest i Saint-Germain to, to, są, to jest jedność i, i te afirmacje, które można sobie wydrukować, są wspaniałe. One są na bardzo wiele rzeczy i, i jak się afirmuje to, to ja mam od razu dreszcz na plecach. Teraz mam dreszcz, jak o tym mówię. To przechodzi. To tak działa. Polecam wszystkim.
Pięknie. Bardzo dobrze. A czy masz jakąś książkę ulubioną?
Harlana Cobena książki czytam. <laughs> To nie są, to, to są, to są książki niejako sensacyjne, ale są bardzo mądrze napisane. I no to, no to nie jestem jakiś specjalnie wyszukany w czytaniu książek. Czytam to, co mi sprawia przyjemność. Akurat ten autor mi się podoba, no, i jest według mnie fenomenalny.
Jasne.
No. Najlepsze to jest to, że on wszystkie swoje powieści umieścił w jednym miejscu. W New Jersey. I <laughs> tak, dokładnie. Tam się, tam się dzieją wszystkie jego historie, które on opowiada. I w każdej książce, w wielu książkach y, są te same postaci, tylko są różne inne, inne, że tak powiem, historie. Są one też niejako mistyczne bardzo, ale budowa napięcia, to wszystko, nie można się od tej książki oderwać.
No, świetnie.
To
Fajnie. Um, a jeszcze chciałabym cię zapytać o taką e, jedną jakby rzecz, która e, zawsze mnie ciekawi, jak e, wtedy, kiedy przydarzają ci się stresujące sytuacje, jak sobie z nimi radzisz?
nie, nie, u mnie to jest skomplikowane, bo no raz, że afirmuję, to, to czytam afirmacje. Już nie powiem o... Bo mam, ja mam taką, tak, tak niestety łapię depresję dość często i no to wiadomo, że sobie radzę w jakiś sposób farmakologiczny, ale, ale jeżeli chodzi o, nie, no głównie afirmacje, to, to jest coś, w co ja idę i no, rozmawiam z ludźmi, ale też czasami nie mam z kim, no, tak szczerze. To jest to, to jest moje, moje, że tak powiem, mój pomysł na to.
Okej.
Tak, to jest no, naprawdę takie prawdziwe, prawda? Myślę, że to <laughs> naprawdę jest takie mocno prawdziwe. Także super, Paweł, ja Ci bardzo dziękuję, naprawdę to był bardzo taki inny odcinek, ciekawy.
Ja tobie też dziękuję za wszystko, co dla mnie zrobiłaś w życiu.
Tak. Dobrze, bo to nie jest odcinek o słodzeniu mnie, tylko o historiach niesamowitych.
<laughs> Ja ci nie słodzę, ja ci mówię prawdę.
<laughs>
<laughs> No on mówi tylko całą prawdę i tylko prawdę, no.
Dobrze, słuchajcie, moi drodzy, jak Wam się podobało, zalajkujcie, zasubskrybujcie, a za tydzień kolejny odcinek.
Dokładnie. A jeżeli macie historię, którą chcielibyście się podzielić, zapraszamy do kontaktu po drugiej stronie lustra dwadzieścia dwadzieścia dwa małpa gmail kropka com. Zapraszamy. Do zobaczenia.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Dziękuję.